Rzeczpospolita Obojga Narodów w połowie siedemnastego wieku była jednym z największych państw Europy. Składała się z Korony, czyli Królestwa Polskiego oraz Wielkiego Księstwa Litewskiego. Sytuacja geopolityczna była jednak napięta. Wewnętrzne konflikty, problemy z magnaterią, niezadowolenie chłopów oraz konflikt z kozakami, a także nieustanne zagrożenie ze strony Tatarów krymskich i innych sąsiadów tworzyły niestabilną sytuację polityczną. Dzikie pola to rozległe, niezamieszkane lub słabo zaludnione tereny. Były to obszary stepowe na południu Ukrainy. Władza Rzeczypospolitej na tych terenach była słabo zaznaczona. Głównymi mieszkańcami dzikich pól byli kozacy, grupa wojowników i osadników. Kozacy byli znani z umiejętności bojowych, a także z niezależności oraz dążenia do samostanowienia. Polscy władcy utworzyli oddziały tak zwanych kozaków rejestrowych. Zostali oni wpisani do rejestru wojskowego Rzeczypospolitej i otrzymywali żołd oraz pewne przywileje w zamian za służbę wojskową. Było to swego rodzaju uregulowanie ich statusu i próba wciągnięcia ich pod kontrolę państwową. Jednak liczba kozaków rejestrowych była ograniczona i w późniejszym czasie jeszcze zmniejszana, co prowadziło do wzrostu napięć. Kozacy czuli się oszukani i dyskryminowani. Przyczyną wybuchu powstania była kumulacja różnorodnych problemów. Między innymi było to niezadowolenie chłopów z ciężkich warunków życia i wyzysku przez szlachtę, utrata przywilejów kozaków i ich ograniczony wpływ na politykę, konflikty między prawosławnymi kozakami a katolicką szlachtą polską, która niejednokrotnie próbowała zmuszać kozaków do przejścia na wyznanie katolickie. Powstanie Chmielnickiego wybuchło w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku, a jego bezpośrednią przyczyną była seria wydarzeń związanych z osobistymi krzywdami Bohdana Chmielnickiego oraz szerokim niezadowoleniem wśród kozaków i chłopów na Ukrainie. Chmielnicki początkowo przejął kontrolę nad Siczą Zaporoską oraz uzyskał poparcie Tatarów krymskich. Bitwa pod Żółtymi Wodami, która odbyła się szesnastego maja tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku, była pierwszym znaczącym starciem powstania. Kozacy pod dowództwem Chmielnickiego, wspierani przez Tatarów krymskich, pokonali wojska Rzeczpospolitej, co dało im morale i impuls do dalszych działań. Kolejne zwycięstwo pod Korsuniem dwudziestego szóstego maja tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku zakończyło się całkowitą klęską polskiej armii i pojmaniem wielu polskich dowódców. Po tych zwycięstwach wojska kozackie ruszyły na zachód, docierając aż pod Lwów i Zamość. Ich działania miały na celu nie tylko militarną konfrontację, ale także zachęcenie chłopów do powstania przeciwko polskiej szlachcie.
W tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym roku zawarto porozumienie w Zborowie pomiędzy Bohdanem Chmielnickim a Rzeczpospolitą. Na jego mocy ustanowiono autonomię ziem kozackich, zwiększono liczbę kozaków rejestrowych, a Chmielnicki został uznany za hetmana wojsk zaporowskich. Ugoda jednak nie zadowalała żadnej ze stron w pełni, co prowadziło do dalszych napięć. Niezadowolenie z ugody w Zborowie wynikało z jej tymczasowego charakteru i nierealności utrzymania długoterminowego pokoju. Wkrótce po jej zawarciu dochodziło do nowych starć, gdyż Rzeczpospolita próbowała odzyskać pełną kontrolę nad Ukrainą, a Kozacy dążyli do pełnej niezależności. Jedno z największych starć powstania miało miejsce pod Beresteczkiem w czerwcu tysiąc sześćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Wojska Rzeczypospolitej dowodzone przez Jana Kazimierza odniosły zwycięstwo. Klęska ta osłabiła pozycję Kozaków, jednak walki trwały nadal, a powstanie nie zostało zduszone. Chmielnicki, szukając wsparcia przeciwko Rzeczypospolitej, zawarł ugodę z Rosją, uznając zwierzchnictwo cara. Miało to miejsce w Perejasławiu w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku. W zamian Rosja obiecała wsparcie wojskowe. Doprowadziło to do wojny polsko-rosyjskiej w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem, podczas której Kozacy walczyli u boku Rosji przeciwko Rzeczpospolitej. Porozumienie kończące wojnę polsko-rosyjską zawarto w Andruszowie w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku. Na jego mocy podzielono Ukrainę na część pod kontrolą Rosji oraz część pozostającą pod kontrolą Rzeczpospolitej. Rozejm ten był dużym ciosem, jeżeli chodzi o aspiracje Kozaków, którzy znaleźli się pod silniejszym wpływem Rosji. Podzieleni między wpływy Rzeczypospolitej i Rosji, Kozacy stracili większość swoich przywilejów i autonomii. Ukraina została podzielona na dwie części, co utrudniało zjednoczenie i rozwój narodowy.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli film spełnił Twoje oczekiwania, daj lajka i zasubskrybuj nasz kanał na YouTube.